Masz mniej niż 180 cm wzrostu? Musisz wiedzieć, że ubrania mogą sprawić, że wyglądasz na wyższego. Ja optycznie dodaję sobie kilka centymetrów i to bez stawania na palcach. Po pierwsze, zapomnij o biodrówkach, które skracają nogi. Spodnie z wysokim stanem dla niższych facetów to nie wybór, to konieczność. Po drugie, jednolity kolorystycznie strój. Nie musi być cały w jednym odcieniu, ale spójna gama kolorystyczna robi robotę. Na przykład granatowy płaszcz i granatowe spodnie sprawiają, że wydajesz się wyższy. I jak już jesteśmy przy okryciach wierzchnich, to koniecznie wypróbuj te dłuższe, nawet za kolano, bo kurtki do bioder, no cóż, działają dokładnie odwrotnie. Po czwarte, buty na wyższej podeszwie. Ale nie mówię tu o butach na koturnie, to nigdy nie wygląda dobrze, ale o solidnych loafersach, broksach czy nawet klasycznych trzewikach i masz 2-3 cm w górę i lepsze proporcje w dyskretny sposób. I ostatnie, ale najlepsze, to pionowe wzory i detale. Paski, prążki, długie klapy w marynarce, czyli wszystko, co prowadzi wzrok od dołu do góry. Sprawia, że wyglądasz na wyższego. Wyślij to komuś, kto tak jak ja ma mniej niż 180 cm wzrostu i obserwuj mnie, jeśli chcesz więcej sprawdzonych wskazówek o klasycznej męskiej modzie.